W komiksach Marvela z serii Ultimate Chitauri byli agresywnym gatunkiem obcych, którzy odwiedzali Ziemię od stuleci. Ich celem było zdestabilizowanie sytuacji na planecie, dlatego też podszywając się pod ludzi, prowokowali wiele konfliktów, w tym II wojnę światową. Witaj na kanale GraczFun. W dzisiejszym materiale opowiem Ci o zmiennokształtnych kosmitach, którzy uważali się za część systemu odpornościowego wszechświata, którego celem było niszczenie niestabilnych gatunków. Z góry dziękuję za pozostawienie łapki, suba i komentarza, bo pomaga to w rozwoju kanału. Chitauri pod względem technologicznym stali na wysokim poziomie. Potrafili bowiem budować statki do podróży międzygwiezdnych, które osiągały prędkość większą niż światło, jak i tworzyć bomby o mocy zdolnej do zniszczenia całych układów planetarnych. Część wiedzy, którą posiedli, nie pochodziła jednak z tęgich umysłów ich naukowców, bowiem podczas infiltrowania innych gatunków często kradli i przyswajali technologie, które wydawały im się interesujące. Pod względem kulturowym gatunek ten mógł być uznawany przez innych kosmitów za dziki i nieokrzesany. Lubił on bowiem neutralizować życie na planetach bez żadnego większego powodu. Tak jak wspomniałem wam na początku, dokonując kosmicznych zbrodni, robili to po cichu i w wyrafinowany sposób. Przenikali bowiem do społeczności, wywołując konflikty wewnątrzgatunkowe. Na Ziemi przykładowo wsparli Niemców podczas II wojny światowej, oferując im m.in. technologię rakietową i schematy budowy bomb nuklearnych. W tamtym momencie zostali jednak powstrzymani przez działania Kapitana Ameryki. W trakcie swojej historii walczyli również z Kree, jednak w momencie, gdy ich armada miała uderzyć na planetę wroga, napotkała w kosmosie Galactus, niezwykle zaawansowany gatunek robotycznych dronów, których celem było eliminowanie wszelkich biologicznych form życia. Walka pomiędzy dwiema flotami zdołała uszkodzić struktury rzeczywistości, otwierając tym drogę z innego wszechświata dla Galactusa. W momencie, gdy przekroczył on bramę wymiaru, połączył się z Galactus, co spowodowało przemianę rozsądnego władcy w krwiożerczego pożeracza planet. W uniwersum głównej Ziemi 616 Chitauri byli przedstawieni w bardziej prymitywny sposób, gdyż w tej wersji rzeczywistości podrzędni obcy byli zwykłymi bezmyślnymi dronami, które były nadzorowane przez umysł roju królowej. W tej wersji wydarzeń Chitauri żyli dla wojny, żywiąc szczególną nienawiść do tych, którzy nie byli kontrolowani przez umysł roju. W trakcie swoich podbojów zawsze pozyskiwali licznych jeńców, których zmuszali do walki w krwawych bitwach gladiatorów. Z powodu zimnego klimatu lokacji, gdzie budowano wielkie areny walk, krew wypływająca z gladiatorów zamarzała w powietrzu i tworzyła piękne czerwone płatki śniegu. Były one nazwane przez Chitauri płatkami wojennymi i były dawane młodym Chitauri jako symbol postawienia pierwszego kroku do zostania wojownikiem rzeźnikiem.
To właśnie w tej wersji wydarzeń w pewnym momencie zostali niewolnikami szalonego Tytana. Thanos podbił bowiem dla swojego kaprysu ich rodzimą planetę Chitauri Prime. Zdołał to zrobić tylko i wyłącznie dlatego, że obcy zostali znacznie osłabieni względem swojego pierwowzoru, gdyby bowiem próbował zrobić to z Chitauri Ziemi 1610, poniósłby sromotną porażkę. Jeśli chciałbyś posłuchać kolejnych historii o gatunkach obcych, daj mi znać w komentarzu pod filmem. Ja tymczasem uciekam, trzymaj się, cześć.